Siemano, z tej strony mendi, a dzisiaj ze mną jest Simon. I...
Siemandero, z tej strony Znak, a dzisiaj ze mną jest mendi.
No i, i, i jak dobrze wiecie, to yy, w sumie byliśmy na tej grze, jest to gierka Jenny. Jest to jej gierka, zaraz wam pokażę odnośnie, przejdziemy sobie, ale była tu ostatnio aktualizacja. Ale teraz sobie zobaczcie, bo...
Co? Nawet update'y robi?
A, ale update'y są naprawdę straszne.
<laughs>
A Jill Jennifer, y, jak coś, widzowie wiecie, że to jest creepypasta, więc no... Jak widzicie, ona cały czas jest online w jakiś secret game, ale secret game chodzi o to, żeby coś robić, ale tu się dzieje dużo więcej. Aktualnie gra to tysiąc sto sześćdziesiąt cztery osoby, dwa miliony, więc drodzy widzowie, jeżeli y, chcecie, żeby było więcej odcinków, chcecie nie zostać zhakowani, musicie zostawić sus lajka i subskrypcję.
Y,
Simon, masz lajka i subskrypcję, czy nie?
Mendi? Me, pe, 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 pewnie, że mam, tylko czemu tu coś lata?
To zaraz ci powiem, poczekaj, poczekaj, zaraz ci powiem, dobra, wszystko, ale pamiętaj, zostaw lajka i subskrypcję, to wtedy yy, nie będzie zostanie zhakowany.
Tak, tak, dokładnie.
I zobaczcie, ona jest online, ma już zaraz sto tysięcy followów, od stu tysięcy jest figurka. Taka statuetka, sto tysięcy. Y, tu się nic nie zmieniło, jej gierka tylko się zmieniła. I wiecie co widzowie zrobimy? Damy add friends. A, mam fulla. No to ten, ale no to zostawimy dla kogo. To zostaw łapkę w górę, to ciebie dodam, a nie Jennę. No. <laughs> To będziesz miał szansę wygrać y, dodanie do znajomych, jak zostajesz łapkę w górę. Polecam. Ma tylko sześciu znajomych, dziewięćdziesiąt siedem tysięcy followersów. Ale gdy zobaczymy jej gierkę, to została zaktualizowana dwadzieścia pięć minut temu. Wiesz to?
Y, Czekaj to mendi, tylko nie wiem, o co tu chodzi.
To zaraz ci pokażę, zaraz ci pokażę. E, I mamy tutaj całą jej giereczkę. dwadzieścia pięć Robux, prywatny serwer. No nie, no dobra. Przechodzimy sobie do gier. Gdzie jest Simon w ogóle?
mendi, tu no, o to chodziło z tym znakiem, bo tu stałem.
Gdzie ty znasz? Nie widzę cię.
Na, na tu, do góry.
A ty tu jesteś, cię nie mogę znaleźć. Dobra. E, to ten znak jest mało ważny. Idziemy za krwią. Jak dobrze widzowie oglądali już pewnie mój pierwszy odcineczek, to ona stała tutaj. Idziemy to sprawdzić dokładnie jeszcze, to miejsce.
Ej, no, mendi, zobacz, tu ktoś tu zero lata, to o to chodzi w tej grze?
Co?
No, widzisz, patrz, on, on moonwalka robi.
Aha, to jest inny hacker, ale nie, to, to jest pewnie jakiś oszust. Jenna jest teraz tylko ten. Dobra, musimy iść na górę, chodź. To jest gra Jenny i, o, i ona wcześniej stała tutaj.
O, o, tak, tak. I teraz jej nie ma.
Nie ma, nie ma, a ja znam sekret. Wiem, gdzie ona teraz jest i co ukrywa. Dobra, poczekaj.
Dawaj, mendi, gdzie jest, no?
Tutaj jak pójdziemy, tutaj do środka, to tu zobacz, co tu jest.
Y, czekaj, co to jest? Czaszka jakaś! Dobra, ej, mogę to podnieść?
Czaszka, no. No, podnieś, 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 no.
Dobra, pod, podnoszę to, podnoszę to i... Ej, co jest?
Patrzcie, co się stało z Simonem. <laughs> Nie wolno tego podnosić, nie wolno nic ruszać, co jest na tej mapie.
Teraz mi to do kilka dostałem!
No właśnie, bo y, pierwsza zasada tej gry i gry Jenny, nie wolno klikać Co, nie wolno ruszać niczego, co tutaj jest. Nic nie wolno tutaj ruszać. Tu mamy po prostu tylko chodzić.
E, no to tro, troszkę mi za późno powiedziałeś.
No i teraz tak, wejdź z powrotem sobie na serwerek może, a my z widzami pójdziemy w drugą straszną ścieżkę, a tam jest sekret, który nie wiem, czy nadal będzie istniał, ale ostatnio udało mi się go odkryć i zaraz zobaczymy, czy uda mi się go znowu odkryć. Jest Simonie, chodź. O, dobra, idziemy. Jak widzisz, tu jest kolejne plamy krwi. Wcześniej tych plam nie było.
Mm. Ale w ogóle to jest taka podstawowa mapka, to taką mapkę sobie każdy może zrobić.
No tak, tylko zobacz, na tej podstawowej mapce tu się wszystko zmienia.
No. O kurde.
No, no, no tak, takiej krwi chyba nie masz na podstawowej mapce, albo tamtej jaskini, coś.
<laughs> No takiej to na pewno nie.
Albo tego, co cię kika, co nie?
No, prze przekonałbym się, jakby było.
No właśnie. Yy, idziemy tu krwią i ona idzie tu i tam zakręca na górę. I idzie prosto do tego domku. I trzeba tu teraz zobaczyć, co jest w środku. Ja nie wiem, czy to nadal będzie możliwe. Chyba jest możliwe ten sekret odkryć. Jest tutaj jedno miejsce, w którym wszystko widać. I ona tam jest.
Wszystko widać?
Ona tam jest.
Ona jest w środku tego domu, tak?
Tak jest. Zobaczcie tylko tak. Tu nie widać, tu nie widać. Okej.
I lubię takie rzeczy, takie niby straszne, to jest fajne.
No takie niby straszne, co się dzieje, a od razu wam widzowie powiem, creepypasty są w Robloxie już ponad dziesięć lat.
U!
I co jakiś czas pojawia się nowa postać. I Jenna już była cztery lata temu, teraz wróciła. No i to jest bardzo fajne do integrowania się, wiem.
I Mendi! Tam ktoś do środka wszedł.
Tak, tam jest Baconik i Jenna.
Ale tam ktoś wszedł.
Co? Dobra, a, a nie, dobra, tam było kogoś ciało.
Widzisz to?
I zobaczcie, Jenna stoi za baconem, ale ona pomaga baconom. Więc to jest mega dziwne, ale jak to zobaczyć? Pewnie zastanawiacie się, Mendi, Mendi, jaki sekret? Gdy obrócicie kamerę o trzysta sześćdziesiąt i włożycie kamerę w okno. Zobaczcie, mogę włożyć kamerę za okno, widzicie? I widać to wszystko. Stoi Jenna. Ona tam stoi. Tylko kurczę, widzowie mnie popychają. I jest bacon. Bacon stoi na krześle, nie siedzi, tylko stoi jakoś wbity w krzesło. Wiedziałeś to?
Nie.
No, wszędzie są zasłonięte okna i stoją przy kominku, ale wiesz, co to jest najdziwniejsze?
No.
Że Jenna nie, że Jenna nie rusza baconów.
Że on nie ma... I że nie ma tych rąk czerwonych, to o to chodziło?
No to też, ale no to teraz może, może właśnie nie ma rąk czerwonych, no bo ona nie chce z jej coś zrobić.
E, kominem nie da się wejść, próbowałem jak coś.
Tak? A ja muszę też wejść na górę.
Dobra, dawaj Mendi, jak coś to mogę cię podsadzić.
O, nie, myślałem, że będę. Oj!
Ej, dobra, to jest mega fajne.
A nie, muszę wejść na górę. O, dobra, jestem. No i ona możliwe, że chce pomóc tej baconowi. Coś tu się stało tym baconowi.
Może ona zhakuje wszystkich hakerów.
Nie da się wejść kominem? Nie da rady się wejść kominem.
E, nie.
No niestety. No ale ona tam cały czas jest i możecie sobie to przez okienko zobaczyć. I drodzy widzowie, postanowiłem zobaczyć, co ludzie na jej temat robią, jakie gry. I teraz zobaczcie sobie to.
Ile jest gier, gdy wpiszecie sobie Jenna, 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 wszędzie pełno gier. I wejdziemy sobie na Jenna Red Light Green. Ojejku, nie wiem, czy to chcę. Legend of Jenna, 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 Escape on Jenna, Crew, Jenna World, Jenna The Story. Ojejku, ile tego jest. Tutaj zobaczymy. To pierwsze, co mi się pierwsze pokazało, to pierwsze to musimy sprawdzić. Jenna. Jest to zrobione przez pewnie jakąś osobę, więc musimy to sprawdzić. Yy, więc ja wchodzę sobie na tę gierkę Jenna by Sponge. Okej. To jest dziewiętnaście osób, ale że dziewiętnaście osób cały czas to gra? Simonik może do mnie wbijać?
No właśnie czekam na Mendi, aby dołączyć już.
No, no dobra, o widzowie, jestem, patrzcie. Co się dzieje? Yy... O nie! Sam siebie wysadziłem! Dobra, to nie był dobry pomysł. To nie był dobry pomysł. Ale jest tu Jenna? Są tu Jenna. Wow!
Mendi, poczekaj, wbijam dopiero.
Ej, ale dobra, ty wbijaj, ale co tu się dzieje? Muszę uwa- Nie! Co mnie wysadzić? O jo! Tu są Jenny z tymi! Nożami! To są te... Oj! Ej, dobra, ona mi coś zrobi? Ej, czy ona mi coś zrobi? Nie. Nie.
Co tu się dzieje, Mendi?
Zaprzyjaźniłem się z Jenną! Patrz na to!
Z kim niby? Gdzie ty jesteś?
Tu! Z drugiej strony.
A z tą Jenną da radę. O, wysadziłem się!
Nie! Ona była przy mnie. O, zobacz, widzisz? Koleżanka moja.
O nie, ej, Mendi, dlaczego to są jump, jumpscary dookoła?
Za tobą, za tobą!
No, no.
No, za tobą, patrz, widzisz? Idę se z Jenną na spacerek.
E, Mendi?
<laughs> Nie, co tu się dzieje w ogóle? Ej, zniszczę ją.
Mendi, nie chciał, nie chciałbym ci martwić, ale ty w miejscu stoisz.
Jak to?
No, naprawdę.
O, wysadziłem ją!
Mendi, ty w miejscu stoisz.
Co?
No naprawdę ty w miejscu stoisz.
Ja chodzę. Jak to w miejscu stoję?
E, teraz na wszystkie kawałki się rozleciałeś, Mendi.
No jestem. Jak to? Poczekaj, jestem za... O, tu jestem, obok ciebie. Tu, patrz.
Nie, nie macie. Ja cię nie widzę.
No wysadził...
O, co jest?
To ja cię wysadziłem.
Ej, jesteś niewidzialny.
Jestem niewidzialny! <gasps> Co tu się stało?
O, patrz, Mendi, teraz jak mnie widzisz, to ja na przykład ci powiem, że teraz w tym momencie e, stoję na twojej ręce.
Jak to?
I twoje części nadal się rozlatują, twój skin.
Jak to? A widzisz teraz y, może dinozaura?
Ej, widzę, widzę, widzę. O, nie.
A laser?
Widziałem, widzę.
To ja, to mój. A książkę?
Nie widzę.
O nie, co to za książka? Dobra. O.
Boom! O, wysadziłem.
Nie, ręki nie mam! Straciłem rękę.
Ej, twoja ręka tu odpadła. <laughs> Widzę ją. O, jednak nie.
O, o. Ty! Co to za... No nie, dobra, widzowie, to jest straszne, co tu się dzieje. Ja wam dziękuję za oglądanie. Yy, subskrybujcie, lajkujcie. O nie! Dobra. Musimy yy, pokonać Jennę i nie dać się zhakować.
Tak.
Tak, to do kolejnego odcinka.
Tak.
Na razie.
Norko.